O, zapraszam do naszego nowego, starego sklepu. Dzisiaj trochę pada, ale jak dobrze wiecie, jak to my mówimy, nie ma złej pogody, tylko są źle ubrani motocykliści. Jeden z najważniejszych elementów, jaki potrzebuje motocyklista, czyli kaski. Jak widzicie, nasza ściana też się rozrosła i cały czas rośnie, bo to nie koniec. Kasków jeszcze przybędzie, jak widzicie, trochę modeli mamy, malowań też. Oczywiście na samym sklepie mamy ich jeszcze więcej, ale wszystkiego nie zmieściliśmy na naszej półce. Na ten moment mieści ona około 80 kasków, ale jeszcze się rozrośnie, bo rękawiczki, które są w tym miejscu, przejdą w tamtą stronę, a ściana kasków się wydłuży. Jak widzicie, nasza półka z butami też się rozrosła. Znajdziecie u nas modele oczywiście mocno miejskie, takie bardziej podstawowe, trampki, które bardziej pasują na przykład pod jakieś cruisery czy customy. Oczywiście buty turystyczne z wyższą, z niższą cholewką i coś, co też wielu szuka, czyli buty bardziej sportowe, więc wszystko u nas znajdziecie. Teraz możemy przejść do naszej ściany z jeansami, która też się cały czas rozrasta, bo te modele, które mamy teraz na sklepie, to jeszcze nie są wszystkie, które będą u nas dostępne w tym roku. Jak widzicie, spodni jest sporo. Tu, tu. Też to nie są wszystkie spodnie, które mamy w ofercie, ponieważ jak widzicie, sklep pomimo tego, że urósł, to i tak nie mieści wszystkich, jakie mamy dostępne u nas w internecie oczywiście. Przejdźmy do działu damskiego, tak po prostu. On również się mocno rozrósł i jeszcze mamy zamiar tutaj trochę rzeczy do niego dołożyć. Jeśli chodzi o płeć piękną, jak to się mówi, oczywiście też panie znajdziecie u nas dżinsy, spodnie tekstylne, skórę, czy to customową, czy bardziej sportową. Już niedługo ma do nas trafić damski Rebel. Można powiedzieć, że hit sprzedaży, jeśli chodzi o damskie skóry sportowe. Więc też tego trochę jest i jak już mówiłem, będzie jeszcze więcej. Jeśli chodzi o kurtki motocyklowe, to mamy je u nas w kilku miejscach. Zaczynając od kurtek takich bardziej miejskich, bardziej z przeznaczeniem letnim. Oczywiście czy to dwu-, czy trzywarstwowe, to wszystkie te kurtki u nas znajdziecie. Przejdźmy właśnie do naszych regałów. Wojtek się trochę namęczył, żeby poskładać. Jak widzicie, nie są metalowe, tak jak standardowo w sklepach znajdziecie, tylko z prawdziwego drewna. Więc u nas gdzieś tam, jeśli chodzi o styl i wygląd sklepu, też o to dbamy. Wydaje nam się, że jest to fajne i pewnie w tą stronę dalej będziemy szli. Jeśli chodzi, wracając do kurtek, to tak jak już mówiłem, znajdziecie u nas kurtki oczywiście miejskie, meszowe, czy kurtki skórzane, bardziej customowe, czy też takie powiedzmy z pazurem sportowym. No i oczywiście koszule, czyli standard i coś, co coraz częściej wchodzi na motocyklowe salony. Idąc dalej, Dojdziemy do kombinezonów sportowych, czy to RST, czy Rebel Horn, Shima Chase, fajny klasyk. I też takie, bym powiedział, kombinezony mocno sportowe. Nowość na ten rok od Shimy, czyli STR2 jest już u nas dostępny. Na sklepie głównie utrzymujemy malowanie czarne, ale oczywiście w naszej ofercie jest też i czerwone. I jeśli ktoś będzie chciał, to fluo jak najbardziej, czy to pomarańczowe, czy żółte znajdzie. Jeszcze mamy ostatnie sztuki starego STR-a, możecie sobie porównać. Stary, nowy, trochę tych różnic jest. Stołków, żebyśmy sięgali, też trochę mamy na sklepie. I kolejna nowość od Rebel Horna, Fighter, komplet. Oczywiście też jak najbardziej jest dostępny na sklepie w pełnej rozmiarówce. Coś, z czego Wojtek był bardzo dumny, czyli przymierzalnie. Są już była jedna, są dwie. Spore. No, więc jak widzicie, przymierzalnie są spore. Są dwie, bo musiały być dwie, bo już jedna to już dawno nie wystarczała. Więc jak ktoś jest duży, też się zmieści. Akcesoria, oczywiście jak najbardziej, czy to chemia motocyklowa, czy uchwyty do motocykli, czy termo, które jak wiecie też mocno polecamy. Fajna sprawa, przynajmniej ubrania się nie kleją do nas. Też bez problemu u nas znajdziecie. Pinloki, teraz jeszcze jest taka słaba pogoda, więc też warto o nich pamiętać. Kupujecie pinloka, założymy Wam tego pinloka, kupujecie kask z pinlockiem, też Wam tego pinloka założymy. Jeśli chodzi o zakładanie czegokolwiek do kasku dalej, oczywiście w naszej ofercie interkomy, czy to Cardo, czy Midland, czy też Sena, którą ja osobiście bardzo lubię. Na Waszą prośbę bez problemu go założymy do Waszego kasku. I w drugą stronę, jak kupicie kask i interkom już będziecie mieli, to również Wam ten interkom do tego kasku założymy. To wszystko, czego się boicie sami zrobić, tak właśnie między innymi zakładania pinlocka, bo nie wiadomo, czy nie wyrwiemy szybki, czy coś, to takie rzeczy jak najbardziej robimy, jeśli tego chcecie. Dział turystyczny, który też cały czas rośnie, bo modeli w tym sezonie przybywa. Od jakiejś wyższej turystyki, takiej jak Hardy, takiej jak RST X Adventure, po coś lżejszego, co my bardzo często polecamy, są kurtki od Riszy, które są fajne, lekkie, ale mimo wszystko turystyczne. Wszystko u nas znajdziecie. Dział, tak jak wspomniałem, turystyczny cały czas rośnie, czy to coś większego, czy jakaś lżejsza turystyka. Wszystko mamy na miejscu. Co do naszego sklepu tyczy się to zarówno nowicjuszy, jak i osób już bardziej doświadczonych. Jeśli nie wiecie, co wybrać, zastanawiacie się, macie problem, oglądacie w internecie, czytacie, oglądacie właśnie nasze testy i recenzje ubrań i nie wiecie, co wybrać, wpadniecie do naszego sklepu i ktoś z naszej motobandowo-sklepowej ekipy na pewno Wam w tym pomoże. Więc jeśli się zastanawiacie i nie wiecie, co wybrać, wpadajcie, na pewno coś razem wybierzemy, pomożemy, bo po to tu jesteśmy i taka jest nasza misja, jeśli chodzi o sklep.
Sklep w poniedziałek jest otwarty od godziny 10 aż do 20. Od wtorku do piątku od godziny 10 do 19 i jeśli chodzi o soboty, to czekamy tu na Was od godziny 9 do 17. Także zapraszamy, wbijajcie.